T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Myślę, że po naszych niepotrzebnych błędach i, i po rzeczach, na które się uczulamy i wiedzieliśmy, że Goczałkowice, szczególnie z boku, potrafią stworzyć zagrożenie i strzelić bramkę i tak, tak też dzisiaj było. Tego się nie ustrzegliśmy i mimo tego, że mieliśmy swoje sytuacje, było ich dosyć sporo, to, to przegrywamy tutaj, jest, jesteśmy bardzo źli i, i szkoda, że, że nie udało się dzisiaj znowu wygrać, bo, bo mieliśmy wszystko ku temu, żeby tak się dzisiaj stało. Prowadziliśmy i wydawało się, że mamy to zwycięstwo na wyciągnięcie ręki, a niestety no cały czas to, <laughs> no nasze nieszczęście, musimy się uczyć i, i cały czas wyciągać wnioski.
A czy to, to czy, czy, czy była to jakaś presja, że miało być to być dziesiąte zwycięstwo, czy to jakoś na was działało, czy po prostu, czy po prostu kolejny mecz i, i tyle, wyszliście tak jak na każdego innego rywala?
No, ta seria przede wszystkim daje nam dużo pewności, a nie nakłada na nią na nas żadnej presji. My cieszymy się, że złapaliśmy taką serię i, i cały czas czujemy się mocniej. Dzisiaj oczywiście może przegraliśmy, ale, ale nie widzę przeszkód, żeby tą serię od nowa zacząć i, i za tydzień przede wszystkim wygrać z Górnikiem i, i to jest dla nas na ten moment najważniejsze.
Czyli z takiej porażki też można wyciągnąć pozytywy i po prostu grać dalej.
Znaczy, no, pozytyw, pozytyw przede wszystkim jest taki, że, że mamy jeszcze jeden mecz i na szczęście go gramy, bo gdybym skończył ten mecz, gdyby to był ostatni mecz i miałbym trzy miesiące, cztery czekać na następny mecz w tej złości po porażce, to, to ciężko bym miał to, to znieść, a za tydzień mamy kolejny mecz i mam nadzieję, że te derby wygramy.
Dobra.